Witajcie widzowie, w tym odcinku będą ciekawostki o krajach Europy, zapraszam do oglądania. Islandia słynie z bardzo wielu wodospadów, jest ich około 10 tysięcy. Irlandia. W Irlandii jest więcej telefonów komórkowych niż mieszkańców. Wielka Brytania. Pierwsza gorącą czekolada była serwowana w Anglii na początku 1600 roku. Francja. Wieża Eiffla niedługo po wybudowaniu miała zostać rozebrana i sprzedana na złom. Hiszpania. Hiszpania jest jedynym krajem w Europie, który uprawia banany. Portugalia. W Portugalii zbudowano najdłuższy most w Europie, znajdujący się w obrzeżach Lizbony nad rzeką Tag i ma długość 17 km. Andora. Andora podczas I wojny światowej wypowiedziała wojnę Niemcom, jednak nie doszło do walk. Rozejm ogłoszono dopiero w 1958 roku. Monako. W Monako zamieszkuje największą liczbą milionerów na świecie. Włochy. W Włoszech normalne jest mieszkanie z rodzicami do 40 roku życia. Szwajcaria. W Szwajcarii znajduje się najdłuższy tunel na świecie. Liechtenstein. W Liechtensteinie nauka obowiązkowa trwa 9 lat. Watykan. Watykan jest jedynym krajem na świecie, w którym językiem urzędowym jest łacina. San Marino. San Marino jest najstarszą republiką na świecie. Słowenia. Słowenia jest jednym z najbardziej zasobnych w wodę krajów w Europie. Serbia. Serbia jest największym eksporterem malin, 1/3 wszystkich sprzedawanych na świecie. Chorwacja. Krawat wymyślono w Chorwacji, był częścią stroju narodowego Chorwatów już w starożytności. Bośnia i Hercegowina. Narodowym alkoholem w Bośni jest rakija. Czarnogóra. Największym zbiornikiem wody jest Jezioro Szkoderskie. Macedonia. Zdjęcia nagich kobiet w gazetach codziennych są normalnością. Albania. Albańczykom kiedyś zakazano używania łodzi motorowych. Grecja. W Grecji machanie otwarta dłonią uznawane jest za zniewagę. Turcja. W Turcji znajduje się góra Ararat, na której według Biblii osiadła Arka Noego. Bułgaria. Bułgaria uważana jest za ojczyznę jogurtu. Rumunia. Najwęższa ulica nazywa się Strada Sforii, ma szerokość około 4 metry. Węgry. Kostka Rubika i długopis to wynalazki wymyślone przez Węgrów. Austria. W Austrii wynaleziono maszynę do szycia w 1818 roku. Niemcy. Niemcy mają 1000 rodzajów kiełbasy. Wyspy Owcze. Wyspy Owcze mają własną linię lotniczą Atlantic Airways. Holandia. Amsterdam jest miastem zbudowanym na wodzie. Belgia. Belgia ma najlepszą czekoladę na świecie, mającą ponad 300-letnią tradycję. Luksemburg. W marcu 2020 roku w Luksemburgu wprowadzono bezpłatny transport publiczny na terenie kraju. Dania. Dania jest pierwszym krajem, który zalegalizował związki osób tej samej płci w 1989 roku. Norwegia.
Norwegia jest jednym z największych na świecie eksporterów ropy naftowej i naturalnego gazu, mimo to ceny paliw są bardzo wysokie. Szwecja. Normalną rzeczą w Szwecji jest wpadanie do gości bez wcześniejszego zaproszenia. Finlandia. Różnica między najlepszym studentem i najsłabszym jest najmniejsza na świecie. Estonia. W skład Estonii wchodzi ponad 1500 wysp i wysepek w Zatoce Ryskiej. Łotwa. Ryga jest jedynym miastem w Europie, w którym znajduje się 5 różnych wyznaniowo kościołów. Litwa. Litwini jako pierwszy na świecie wymyślili sposób otrzymania wódki z zbóż. Polska. Jan Heweliusz jako pierwszy opublikował dokładne mapy Księżyca. Czechy. W Czechach pije się najwięcej na świecie piwa. Słowacja. Stefan Banie wynalazł spadochron, opatentował go w 1913 roku. Ukraina. Na Ukrainie znajduje się ponad 25 tysięcy sztucznych zbiorników wodnych. Mołdawia. Mołdawia jest jednym z najbiedniejszych państw Europy. Białoruś. Kolacja jest najważniejszym posiłkiem dnia. Rosja. Pierwsze sztuczne serce powstało Rosji. Urządzenie było zaprojektowane i testowane na zwierzętach w 1936 roku przez Władimira Demikhow. Dziękuję widzowie za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, na razie.